Witajcie! W dzisiejszym odcinku zaczynamy grom UGRYŹ, POLIŻ, POWĄCHAJ.
Tak jest. Właśnie za chwilę wybieramy składnik.
I losujemy na ślepo oczywiście, żeby nikt nie podglądał. Zaraz zobaczymy, co ja wylosuję. To będzie przepowiednia. To jest jak ciastko z przepowiednią. Powąchaj!
Powąchaj.
Oby tak było, oby tak było, bo mamy naprawdę grube rzeczy.
Więc idziemy po pierwszą rzecz.
A oto nasz pierwszy składnik, jest nią cytryna. Kto losuje pierwszy?
Ja mogę zacząć.
Dobra.
Nie patrzę, żeby nie było. Oceń, czy nie patrzę.
No, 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 no dawaj, dawaj. No, sprawdzamy. Co jest, co jest?
Oho, oho.
Po...
Powąchaj!
Kurde, cytrynę!
Dobrze, dobrze. Solidne pięć. Na boczek.
Lalalala. Ja czuję, ja czuję potęgę, ja czuję moc.
No. Aha, to samo.
Co nie?
No to, to samo, no.
Niedobra.
Następną rzeczą są kabanosy. Jalapeno.
Tak się wymawia. A ja wolę mówić jalapino.
O!
Nie no, dobre są. No dawaj.
<laughs> Nigdy w życiu.
Ugryź będzie coś czuję, ale to na luzie.
Polisz!
Polisz.
Jaki długi!
Ja już to pokrojony. A ja wylosowałem polisz. Też, też wylosowałem polisz, mordo. Spoko.
Kolejną rzeczą są jajka. Mam nadzieję, że nie wylosuję ugryź, bo to się rozwali na cały stół.
Ja bym, ja bym sobie powąchał z chęcią, wiesz?
<laughs> Powąchać jajko?
No.
Dobra.
I do kamery, do kamery od razu.
Da... Obyś miał ugryź, obyś miał ugryź, obyś... O kurde.
O, powąchaj. Jest, jest. No, co ty gadasz?
Powąchaj! Dawaj jajeczka se wąchamy. <laughs>
To dawaj. A, gej.
I co, fajne?
zero na dziesięć. Nic nie czuję.
No jak, to zajebiste.
Nic nie czuję.
dziesięć na dziesięć. Kolejną rzeczą jest marchewka.
Marcheweczka to jest, wiesz.
Dobra.
Powąchaj. O.
Ugryź! Powąchaj marchewę. Jak? Zapach oddaje?
Nie, nic nie czuję.
Mm.
To chyba koronawirusa. Aha!
Mm. Ej, dobre.
Smacz, smacznego.
Dobre, polecam.
Następną rzeczą jest kwasek cytrynowy. Wzięliśmy łyżeczki do tego. Zobaczymy, co to będzie miał. Dużo powącha już wypadło, także możemy liczyć na polisz, co jest teoretycznie jednoznaczne z ugryź.
Polisz.
O. Ugryź.
O, <laughs> kwasek cytrynowy.
Ale to, to jest jednoznaczne prawie.
Bon appetit.
Zdrowie.
O!
Ach.
Dobra, teraz coś na osłodzenie, więc czekolada.
Osłodzenie. No.
Proszę, ja chcę ugryźć, ja chcę ugryźć, ja chcę ugryźć.
No przyda się. Ja coś czuję, że będę miał powąchaj znowu, nie?
<laughs> Co będziesz wąchał, jak ja gryzę? O nie, ej, nie widzę, co to jest.
Oj, jedna.
Polisz, polisz. Ugryź.
Ugryź jest.
Dobra, szybki opening.
Ale chciałbyś ugryźć, co? O.
Mm.
Dobra, weź se to zjedz już.
<laughs> Ma. Dobra. Musiałem. dziesięć na dziesięć.
Częściej takie.
No i przyszła pora również na te gorsze rzeczy. Wy myśleliście, że cytryna będzie zła, że kwasek będzie zły, że marchewka.
To dopiero początek.
Mydło! Jak będzie ugryźć mydło, to ja nie wiem co... Dawaj moje. Ja chcę pomachać. Ja chcę pomachać. O kurde.
Nie, już czuję.
Czekaj, ja trzy naraz wziąłem.
Co jest? Ugryź. Pol.
Polisz! Dobra, ale też podobnie, nie? Ale do kamery pokaż. Pokaż, jak to gryziesz. No, gryź, gryź, gryź.
Mmm.
<laughs> Co jest? Widzieliście? Co jest?
Mmm. O.
Ty to jeszcze gryziesz?
Mhm.
Masz miskę, wypluwaj to.
Mam pomiędzy zębami wszystko.
I po co myć zęby, jak możesz mydło zacząć żuć? A ja lizę, ja lizę. O.
Ostatnia dobra rzecz chyba.
No teraz w miarę dobrze, no galaretka pomarańczowa, witamina C, więc będziemy zdrowi, no co nam szkodzi, dawaj.
No tak, no tak.
Mm. A ja bym chciał, chciałbym powąchaj, bo ładnie pachną. U, ale gruba kartka.
Znaczy ja mogę zjeść w sumie. O, co ja mam?
A, powąchaj, powąchaj.
Ugryź. No właśnie kociej karmy nie chcę.
Uuu, ale ładnie, ja powąchałem już.
Ty dobre.
Dobra? Jak orężada?
Mhm.
Przed nami taka niezbyt dobra rzecz, cebula.
Ale no już nie chcę, już tych trzech rzeczy nie chcę ugryźć żadnej.
Dobra, dobra, nie chcę ugryźć. Polisz. Super. Co masz?
Oj, oj, powąchaj.
No.
Powąchaj. Fajne, fajne.
Fajne.
Ale czuj, tu chociaż czu, czuć cebulkę.
Cynamon. <laughs> Cynamon challenge. Powąchaj.
Ugryź.
O, ale pięknie pachnie, ej.
Jak coś, to tam jest woda. Już?
Masz, no. Pokaż, pokaż do kamery, ile masz. No tak.
No, mi się wydaje, że mogło być więcej, mogło być mniej, ale...
Tak? Tak?
Nie, nie.
<laughs> To nie narzekaj. <laughs> Ale połknij to.
Hmm.
Coś mówiłeś?
Lipa. Ej, a mam...
Co?
Sucho.
Co?
Sucho. Daj mi wodę. Szybko! O Boże. Najgorsze, co może być.
A więc tum, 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 przyszła ostatnia rzecz, to jest kocia karma, więc proszę ugryź, proszę ugryź.
Ja mam dość. Proszę. No, weź swoją. Ja nie chcę, ja nie chcę.
Dobra. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Polisz.
Policz, a dwie mam.
Spojrzałem.
Nie no, to możesz wybrać.
Dobra, no. Nie, nie, no.
No nie wiem, które gdzie jest.
No już wyrzuciłeś.
Tak?
No. Co jest?
U.
Jest! Jest! Jest, ugryź!
Nie.
Jest!
Co to jest?
Jak to wygląda?
Ja myślę, że to lepiej wygląda.
Mogę? Daj.
Daj, nie no. No nie tyle przecież.
Ale to sobie ugryziesz tylko.
Nie no, ja chcę mniej, ja sobie to całe wezmę, ale... Ej, ja nie mogę. Ja nie mogę. Ej, ja nie chcę.
No wiesz, że to koty jedzą? Więcej weź, z tą galaret, ale z tą galaretką.
Nie. No jest!
Dobra, ja to liżę, czekaj.
No. Dawaj miskę, dawaj miskę.
Czekaj.
Ej, to jest aż takie tragiczne?
Nie poczułem. Poczułem jednak teraz.
Zostaw mi! Ja mam gorzej. No.
Powiem ci tak.
Ja, jak ja...
Smakuje tak samo jak pachnie.
Ty. Ej, nie jest złe.
Co jest? Co jest?
Takie.
Przecież to wali, przecież ja, ja to... I ty to zja...
Znaczy nie połknę tego, ale... Ale... Ty, myślałem, że gorsze będzie. Szczerze. To koniec dzisiejszych męk.
Tak więc... Koniec. Tyle jeszcze zostało losów, więc...
Zapraszamy po więcej do następnych odcinków. I cześć!
Elo!